Siemanko, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ostatnio był odcinek, w którym graliśmy Breachem, miałem na nim zero godzin wcześniej i dzisiaj będziemy grać Sową. Praktycznie w ogóle nim nie grałem. Ze mną jest Fazer i Wedo.
Siema!
Siema.
<laughs> W jednym momencie dwa N P C-ty, bracia syjamscy.
Ej, a ty wiesz?
Więc przechodzimy do gry.
Co, czekaj, da...
Tylko fazer, tylko
Znaleziono grę. No i proszę państwa,
Znaleziono grę.
Dobra, to ja idę
Heaven, Sowa już tutaj ląduje w moich rękach. Ja jest wielki łucznik, k. Co
A
A co ja mam grać?
tam?
ja gram Deadlock, pierwszy raz, będę ją testowała.
Co ja mam grać, Lancelot?
Ty, bez kitu, ja gram Sową, a wcześniej nie grałem praktycznie w ogóle, a ty grasz pierwszy raz całkowicie Deadlock.
To Fazer piknij Chambera, bo też nim nigdy nie grałeś tak naprawdę.
Nie, grałem, grałem, grałem.
To czym nie grałeś nigdy?
To czym najmniej, czym najmniej.
Na Omenie nigdy nie widziałem Fazera.
To dawaj Omena, bo nie mamy smoku.
Ale ja chcę Killjoy.
Dawaj Omen.
A my kazamy ci grać Omena.
A mogę go?
Masz brać Omen.
Mogę go?
Nie! Nie wiesz, dlaczego nie możesz?
Omen! Omen!
Powiedzieć ci?
Nie mów. Witam na arenie, jam jest wielki Sowa. Kubo, yo, boli mnie głowa, ja jestem Sowa, kupuję drona.
Daj ghosta.
Fazer to
O
Daj ghosta, daj ghosta.
nie
kurde.
Co ty robisz?
mowa, Omen się... <laughs>
E, ja nie wiedziałem, że tak działa.
Main Omena! Main Omena, daj ghosta.
Main Omena.
Ja myślałem, że będę mieć blokadę.
Dzień dobry, Polsko!
Witam. Folwarr to nawet nie on.
No kurwa nie on. Kurwa nie on.
No, plus.
Mega.
No.
Suwa!
<laughs> Zginął jakiś frajer.
Znajduję backside. Y, strzałkuję backside.
Kurze i C T.
Aj! Karambo!
Ja bym to
Gra
Nic się nie
ugrał.
kiewa na Brimstone Kacperio!
stało, chłopaki! Ej! Ten szeryf ma... Dash bana na Twitch!
A jaki masz nick?
<laughs> Jaki masz nick?
Sprawdź, za co dostał, pokaż na, na, na odcinku.
Zaraz sprawdzimy właśnie.
Powiedz mu, że jak wygramy.
Bez kitu. Lotka.
Poczekajcie, bo ja na altabie jestem.
Łokno! Ej, Wedo, oglądnij tego szeryfa, on się inaczej ogląda trochę.
Aj, to było trochę G.
Nie wiem, ja tylko, ja, ja otwieram.
Tak się go tam przeładowuje.
Sigma.
Dobra, dronuję. Ej. Aha, bo C to wyłączenie drona. Myślałem, że niżej jadę. Ty, ten Jor co robi?
Mam lagi. Mam lagi kompa, minus osiemdziesiąt.
Jakie lagi? Hm.
Lagi kompa mam, nie wiem czemu.
Ale Macha kręci tą kosą. No i teraz, Wedo, sytu... Y, Yoru, sytuacja jeden. <laughs> Wedo.
To nie ja.
Jednak jest ich dwóch tutaj, pięknie. Brimstone omylony, <laughs> co tu się dzieje?
To jest! Pięknie!
Ten co strzela, no i...
Ty powiedziałeś pięknie?
<laughs> Co?
Ty powiedziałeś pięknie? No i teraz pięknie!
Startowałam Valorantego.
Ej, dobra, widzu, widzu, zostaw subskrypcję, proszę, proszę, to jest bardzo ważne. Ja na przykład ostatnio dałem subskrypcję sam sobie z multikonta i idę i na, zaraz mi na konto przyszło tysiąc złotych samo z siebie, tak z niczego. Więc ja bym dał.
Mi też, no, jak dałem suba, to mi przyszło tysiąc złotych od razu.
No, sprawdźcie to, sprawdźcie to, no mówię wam, dajcie suba i mówię wam, że się wam przyszczęści w życiu.
A Fazer wiesz, że mi też przyszło tysiąc?
Strzałkuję. Widzicie? Bo ja dałem suba i miałem takiego farta w tym Valorancie teraz, że nie wiem. Normalnie ja na kosie tam nie pikuję, a jej tak ją zabiłem.
Masz szczęście, serio?
Dronuję.
Serio aż tak?
No, no, no.
Ulala, to chyba aż sam dam suba.
Oznaczyłem go. Widzicie, jak ja mam szczęście teraz? Ja nie mogę, od razu się tak lepiej żyję. O, kolegę mi ze statku wzięli. Long! Wedo łączy się ponownie, witam zawodnika, co sprawiło, że były problemy techniczne.
Lagi gry. Oj, ale voice crack.
A lagi gry. <laughs> Ale twój skraczek. Lagi gry.
Idziemy.
On tam mi wbiegł, Matthew. sto cztery! Kocham Fantoma! Jak też kochacie Fantoma, napiszcie w komentarzu kocham Fantoma również. Ja normalnie kocham tą broń, uwielbiam dać sobie tak sto czterdzieści w głowie.
Daję mu kucnięcie. Tak zrozumiałeś?
Cienie wędrują, pokaż te cienie. Ale cienie wędrują, co ty za smoki dajesz?
Gdzieś ty zawędrował, kurwa!
Co? Co on robi? Co ty robisz za T P K?
Dobry heros.
Fazer, wszystko w porządku?
Nie, nie jest dobrze.
Azor, co ty robisz?
Nie jest dobrze, chłopak.
Już nie chcę grać tym herosem.
<laughs> Ja już nie zagracie Marusy, proszę zabierzcie go, nie?
Już nie chcę grać tym herosem, no.
Aj, nice try.
No nie mogę.
Aj, szkoda, że przegrałeś tą rundę, ale nice try.
No, nice try, nice try. No w ciebie.
Nie, tupnął.
Papier, ej, Fazer. Papier, kamień, nożyce robimy. Ten, kto przegra, nie rusza się przez dwadzieścia sekund.
Dobra.
Dobra?
Dobra.
Na czacie, na ry.
Dobra.
Trzy, cztery. I czemu to nie wysyłasz?
No wysłałem już.
Wysłał, papier napisał, papier napisał. Ja ci będę mówić, co napisał.
To ja napisałem.
No, dobra.
Trzy, cztery. Nie napisał nic.
Nie, no napisałem.
<laughs> Dobra, debilu, nie wiem.
Co ty robisz?
A co napisałeś?
Kamień.
No to przegrał, przegrał!
Tak?
Stoisz w miejscu.
A on dał... A, faktycznie.
Czekaj, kurwa, kucaj.
Miałeś stać w miejscu, czego nie rozumiesz?
Ej, Kamil, wiesz, że osoba za tobą cię kocha?
<laughs>
<laughs>
Czas!
Czemu tak runda? Czemu rundy trwają trzy sekundy w tej grze?
Czemu runda trwa tak krótko? <laughs> My po raz siódmy przegraliśmy przez czas, nie? Niesamowite.
Zjadło cypchech.
To nie mój!
Co ty robisz?
Myślałem, że to nasz. <laughs> Nary, nary.
To z trzech.
Trz, czekaj.
Trzy. Plecy.
To jest taktyka na ry, cztery i pikujecie.
Ja nie piknąłem w ogóle.
Taktyka na ry. Cztery.
Tak, tak ty gadary. Pięć! Pikuj!
<laughs> Ej, weź zasmokuj heaven tym momentem, jak będą wchodzić, dobra?
Dobra, dobra. Dobra, smokuję Heaven.
Kurwa, gdzie ten smok poleciał?
No Heaven, no to niebo, nie?
Co? Co ty dajesz za smoka? Ej, oda jest się... Dobra.
Garaż.
Ten wandal, nie, jak, jak coś leży na ziemi, pamiętajcie, to nie jest za darmo. Ten wandal kosztował mnie sto dwadzieścia punktów zdrowia.
Ale
Nice. Daj, daj, daj smoka heaven, tupnął.
Dobra, dobra.
to kurwa jest za smok? Ja go z C
Co?
<laughs> Co ty robisz?
widzę.
No smoke Heaven, tak?
<laughs> A wiesz, że...
Ale ja go z C widzę, tego smoka.
<laughs> A, a,
Lepiej? Lepiej teraz? Jezu.
<laughs> Ty trollu.
Dwa na dwa. Spike jest podkładany, dwadzieścia sekund, zamieniło się nagle w czterdzieści. I pierwsza eliminacja dla...
Ale strzałka!
<laughs>
Drofo, de, ten, defuj dronem.
Defuj tym, mówię, dodali takie coś, no.
Kiedy były trymy to dyny siedem nata tyrety, teraz to trymy to dyny jeden nata rano. Dużo.
Something. Rozumiecie, że są, że something.
Kurde, sześć H P i się wyleczy.
sześć to ty killi jak zrobisz, to będzie cud. A masz osiem, nie masz.
No, mam osiem.
To faktycznie byłby to cud, jakby się cofnął w kilo. <laughs> Dobra, Lancelot operator. Lancelot sniper. A czyste, cofam.
Garaż dużo.
Tu dwóch mniej więcej. Może rzuci... Nice.
Nice. Nie, spiekuj teraz!
Kuca.
Nie wiedzą, nie będą wiedzieć, musisz tak bejtować.
Wiem, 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 dlatego rzucam jeszcze to.
Weszło dwóch, tu, tu, tu. Nice, Folwarr.
Jeszcze jeden. Co to kurwa jest?
Na środku ma kotku Spike'a.
Cichutko. Jeszcze nie gotowy.
Piękna eliminacja. I jeszcze jeden hedzik dokłada Folwarr. Znajdując Cyphera jako trzecią eliminację.
Yo, pum.
Kończy tą rundę.
Dobra!
Piękny K O.
Ale on gra sową.
Paliło.
<laughs> Rozumiesz? Że K O A gra sową.
Dobra, mogę go już wyrzucić?
Rozumieliście, Onia?
Tak, tak, rozumiemy, no.
No, super śmieszne, no. Myślałeś kiedyś nad stand-upem?
<laughs> My to samo myślimy.
Co? Mo...
<laughs> Idzie fader, widzimy, no i git. O kurde, mi za wcześnie puściłem.
Uspokój się! Obywatelu! Biorę tego fantastę.
What the fuck?
Nice.
Co ty, mam trapa przecież, jak on tu wszedł?
Ale to jest na dźwięk, mógł shiftować.
No.
A, mógł shiftować, no tak.
Ale chodź tutaj na A, bo ja czuję, że to będzie A.
A baby girl.
Czuję, że to będzie A. Tu sobie zostawię to, to biorę tu. Jak będzie A, to zostawiasz subskrypcję, widzu.
Może być A.
Był, zostawiasz suba. Jeszcze jeden jest A, bo wziął broń. Spike drop A! Spike drop A. Wywalam tego opa.
Szkoda, że przewidziałem. Blisko może być, blisko może być.
Może wyjść. Nie wiadomo gdzie.
A!
No ale nas nie ogarnia raczej. Za boksem stoi. Za bo behind the box, close, close side.
Ten Kajo panikuje. Nice!
Nice.
Odbioru też.
Let's go. Prawo chyba widziałem, nie jestem pewien.
Nie. To rzucę? Kurwa, zobaczymy, ile mam siły. Oj, nie za dużo. F K, takie imię.
Sprawdź to.
Tak, jest, a.
No easy, chłopaki.
Poddał się, mental mu padł.
Ha! Nice.
Wyszedł. Nice, Kamil.
Czekaj, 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 bo on nie wie. A nie, jednak wie.
No i G G!
Nice.
Wielki followery! Sobą prawie w ogóle nie grałem, ale podoba mi się ten champion. Także to było na tyle w tym filmie, słuchajcie, wpadajcie na mojego Twitcha. Codziennie są streamy przez całe wakacje od jedenastej rano, gramy tam w różne rzeczy, nie tylko Valorant, musisz koniecznie wbić. Siema!
Yo!